Tego popołudnia wszyscy byli bardzo mili dla Muminka. Nawet Mała Mi nie dokuczała mu, jak zwykle. A wieczorem przed snem, gdy mamusia przyszła powiedzieć Muminkowi dobranoc, Muminek przytulił się do niej i powiedział: Wiesz, mamusiu, może to i lepiej, że smok wybrał Włóczykija. Wędrując z nim, będzie miał dużo swobody i obaj wrócą do mnie na wiosnę.